Cześć! Szkolenie social media to jest zbiór kilku szkoleń, które są zawarte w tym pakiecie, czyli kupując pakiet social media, kursu social media, kupujesz de facto dostęp do kilku szkoleń, które masz wylistowane poniżej. Czyli w ramach jednej niższej ceny dostajesz dostęp do szkoleń wyspecjalizowanych w YouTubie, Facebooku, LinkedInie, Instagramie oraz oczywiście do omówienia systemów reklamowych. Dlatego jeżeli interesuje Cię branża social media, jeżeli chcesz odbyć to szkolenie, a tak naprawdę wiele godzin takiego szkolenia przed swoim komputerem, gdzie możesz wszystko krok po kroku poustawiać, pokonfigurować, sprawdzić i ogarnąć, jak to wszystko działa, to serdecznie zapraszam Cię do zakupu. To szkolenie jest szkoleniem w postaci VOD, czyli kursem online'owym i zawiera w sobie całą masę cennej wiedzy w tym, jak skutecznie zacząć, rozkręcić się i dalej mocno promować się z wykorzystaniem mediów społecznościowych dostępnych w Polsce, bo mówimy sobie o Facebooku, Instagramie, LinkedInie oraz YouTubie, a także dorzucam w bonusie szkolenie z mailingów i newsletterów, ponieważ moim zdaniem jest to nieodzowny element, czyli budowanie bazy, budowanie, tworzenie landing page'y, to jest nieodzowny element takich kampanii marketingowych, kampanii online'owych w internecie. Zapraszam Cię do tego szkolenia social media już teraz. Odbieraj dostęp. Bartek Paczyński. Cześć!